Lato tego roku było doprawdy upalne. Już od czerwca temperatury przekraczały 30 stopni. Wszystko wskazywało na to, że pogoda będzie sprzyjać wypoczynkowi nad wodą. Wielkimi krokami zbliżały się wakacje, a zgodnie z wcześniejszymi planami, tym razem mieliśmy wybrać się całą rodziną na Mazury. Mój ojciec Jerzy, na co dzień pracownik w dziale handlowym jednej z dużych warszawskich korporacji, był pasjonatem nurkowania. Pół bagażnika naszego suwa zajmował jego sprzęt. Tym razem zamierzał eksplorować podwodny świat mazurskich jezior i oczy mu się świeciły już na samą myśl o urlopie. Moja matka, Weronika, zamierzała raczej wypoczywać na kempingu i na tą okazję wzięła ze sobą pokaźną kolekcję książek. Moja siostra, Dagmara, która zimą tego roku miała ukończyć 18 lat, myślała raczej o tym, aby w najbliższym mieście poszukać jakiegoś klubu. Ostatnie, co ją kręciło, to spędzenie całego dnia wśród drzew i krzywiła się na samą myśl o spaniu w namiocie. Była typem dziewczyny, która lubi miasto i komfort. No i byłem jeszcze ja. Nazywam się Krzysiek i mam 17 lat. W sumie cieszyłem się na ten wyjazd. Dotychczas z reguły jeździliśmy w góry, a od jakiegoś czasu zainteresowałem się historią dawnych Mazur. Zapomniane knieje, ukryte jeziora, tajemnicze wyspy, a to wszystko okraszone burzliwą historią tego regionu. Nie dziwi więc fakt, że od początku pragnąłem zabrać ze sobą rower i zwiedzić całą okolicę. Zanim wyruszyliśmy w drogę, na mapie, którą odręcznie narysowałem, zaznaczyłem wszystkie interesujące mnie obiekty. Tak na wypadek, gdyby w okolicy, do której jedziemy, był problem z zasięgiem i GPS-em. Mam duszę podróżnika i spodziewałem się tego, że stary, opuszczony niemiecki pałac położony w środku lasu, cmentarz z okresu II wojny światowej czy nieużywany od pół wieku wiadukt kolejowy, to tylko wierzchołek tego, na co mogę trafić, eksplorując okolice. Pragnąłem gubić się i na nowo odnajdywać, przeżyć wielką przygodę, trafić na coś, czego nie zapomnę do końca. I trafiłem. Po dojechaniu na miejsce kempingu zaczęliśmy rozkładać namiot. Mój ojciec powtarzał, że dobry sprzęt to podstawa, a nasz był prawdziwą twierdzą, która miała bez szwanku wytrzymać naprawdę wielką ulewę.
Polana, która przez kilka najbliższych dni miała stanowić naszą prywatną własność, rozciągała się nad dużym, śródleśnym zbiornikiem wodnym okrążonym z każdej strony gęstym lasem. Według mapy topograficznej nosiło ono nazwę Jeziora Ornagernuj. Muszę przyznać, że była to intrygująca nazwa, która wzbudziła moją wyobraźnię już od samego początku. Oprócz nas nie było tam nikogo, a do najbliższego większego miasta mieliśmy paręnaście kilometrów, czyli jakieś 10 minut jazdy samochodem. Moja siostra odetchnęła z ulgą, gdy to usłyszała. Od samego początku nie czuła się tam swobodnie, ale pocieszaliśmy ją, że odpoczynek od zgiełku wielkiego miasta zrobi jej dobrze. Nie rozstawała się z telefonem, ale w końcu znalazła sobie miejsce na małej plaży nad jeziorem i zauważyliśmy, że nawet cyknęła sobie zdjęcie, które po chwili wyświetliło mi się na Instagramie. Moja mama prawie natychmiast dojrzała duży, złamany konar drzewa do połowy zatopiony w wodzie. Stwierdziła, że będzie to świetne miejsce do spokojnych przesiadywań w towarzystwie literatury. Zaraz po rozłożeniu namiotu zapaliliśmy z tatą grilla, a gdy węgle leniwie zaczynały się jarzyć, począł rozkładać swój sprzęt. Zamierzał nurkować jeszcze tego dnia. I wtedy stwierdziłem, że najwyższy czas, bym przyszykował swój rower, aby rozejrzeć się wstępnie po okolicy. Po zjedzeniu kiełbaski ruszyłem przed siebie, mówiąc rodzicom, gdzie zamierzam się poruszać. Rzecz jasna, plan miałem inny. Chciałem ich tylko uspokoić, że pragnę przejechać się po najbliższej okolicy, aby przetestować ostatnie udoskonalenia w moim rowerze, takie jak nowe przerzutki czy hamulce. Gdy tylko oddaliłem się od rodzinnego obozowiska i przestałem czuć w powietrzu swąd pieczonego mięsa z grilla, skręciłem na północ. W drogę, którą zauważyłem, gdy jechaliśmy na polanę, a która doprawdy mnie zainteresowała. Gdy w nią ruszyłem, droga gruntowa szybko zamieniła się w zarośniętą i dawno nieuczęszczaną ścieżkę. Moja ciekawość wręcz pchała mnie, abym parł przed siebie. Jadąc przez gaj, odkryłem małą polanę, która o dziwo wyglądała na wydeptaną. Było to o tyle dziwne, że na ścieżce, którą tu dotarłem, nie odnalazłem tak wielu śladów, a droga była przykryta jeszcze zeszłorocznymi liśćmi. Rozglądając się wokół, odkryłem, że w rzeczywistości stoję w centrum kręgu kamieni, które wytyczały polanę. Moja wyobraźnia prawie natychmiast podpowiedziała mi, że był to krąg ofiarny jakiegoś pradawnego plemienia. Kamienie nie były duże, wystawały nad ziemię około pół metra każdy, było ich 20, a krąg miał może 5 metrów średnicy. Jeszcze ciekawszym było to, że każdy z nich posiadał wyryty oddzielny symbol składający się z niepowtarzalnej kombinacji kresek.
Być może były to jakieś runy. Zrobiłem kilka zdjęć. Wypchnąłem smartfona do kieszeni i ruszyłem dalej przed siebie, zaznaczając rzecz jasna miejsce na mojej mapie. Gdy wyjechałem z gaju, moim oczom ukazała się duża polana, której krańce po wschodniej stronie wznosiły się łagodnie ku górze, łącząc się w końcu z błękitem nieba. Gdzieś w oddali, po zachodniej stronie, widziałem śmigające drogą samochody, ale ścieżka prowadziła dalej. Wprost do potężnego lasu, w którym rosły wysokie dęby. Gdy zagłębiłem się w puszczę, korony drzew przykryły niebo, a w środku panował półmrok, nawet pomimo środka dnia. Wokół roztaczała się idealna, niezmącona cisza. Czułem, jakbym znajdował się wewnątrz pradawnej leśnej świątyni. Wzbudziło to we mnie uczucie lekkiego niepokoju, lecz moja wrodzona ciekawość po raz kolejny zwyciężyła. Opony mojego roweru zagłębiały się w coraz to bardziej grząskim gruncie. Nie przejmowałem się tym, sądząc, że dotrę na skróty do ruin pałacu oznaczonych na mojej mapie. Spojrzałem na telefon. Stracił zasięg, ale i to nie potrafiło mnie powstrzymać. I jakież było moje zdziwienie, gdy nagle z pomiędzy wielkich drzew wyłonił się człowiek. Stał na mojej drodze i wyglądał, jakby dosłownie czekał na mnie. Był łysy, ubrany w sienną koszulę, zabrudzoną nieco. Przypominał jakiegoś rolnika z okolicznych wsi. Bruzdy na czole i policzkach zdradzały, że był już w jesieni swego życia. Co zwróciło moją uwagę, to to, że w prawej ręce trzymał długi kij przypominający totem. Wyglądało to nieco zabawnie. Początkowo zamierzałem go po prostu ominąć i olać. Równie dobrze mógł tu być na spacerze albo jakiejś dłuższej wyprawie. Ale gdy byłem już blisko, dosłownie stanął mi na drodze.
Zabłądziłeś, chłopcze?
Wychrypiał. Miał jakąś chorobę gardła, nie mówił normalnie, co tylko spotęgowało we mnie uczucie konsternacji i niepewności. A co to pana interesuje? Zapytałem twardo. To las publiczny, nie było tabliczki teren prywatny. Uśmiechnął się z politowaniem i poruszył kijem w jakiś dziwny, wręcz mistyczny sposób. Dałbym sobie rękę uciąć, że wraz z szumem drzew usłyszałem wtedy kroki i szepty dobiegające z głębi lasu.
To nie byle jaki las, a święta Knieja Orna Gernuja. Miejsce przeklęte, a zarazem poświęcone. Nie powinieneś tu przebywać i najlepiej, abyś zabrał ze sobą też swoją rodzinę.
I jego słowa spowodowały, że wstąpił we mnie prawdziwy niepokój. Skąd niby wiedział, że nie jestem tu sam? Nasze obozowisko mieściło się dobrych parę kilometrów stąd. Tymczasem tajemniczy mężczyzna zrobił krok w moim kierunku.
Wynoś się stąd, bo...
Zrobiłem krok wstecz, prawie przewracając się o jakiś korzeń razem z rowerem. Rozejrzałem się, czując, jak w moim ciele wzbiera poczucie strachu. Las zmienił się, zaczął jakby żyć. Powstało echo, ziemia drżała, a drzewa zaczęły się poruszać, jakby oddychały. Tak, pamiętam to uczucie. Byłem wtedy przeświadczony o tym, że za chwilę zapadnę się w ziemię i nikt mnie już nie odnajdzie, albo korzenie drzew ożyją, oplotą mnie, rozszarpując na strzępy. Natychmiast wsiadłem na rower i zawróciłem. Tajemniczy mężczyzna odprowadzał mnie wzrokiem, ale szybko jego sylwetka zniknęła wśród drzew, a ja wnet wyjechałem na otwartą przestrzeń, opuszczając ten przedziwny las. Nim dojechałem do miejsca, gdzie stara ścieżka na nowo przemieniała się w drogę gruntową, trochę się uspokoiłem, a niepokojące odgłosy z głębi dębowej puszczy zmieniły się w łagodny śpiew słowika i przyjazny szelest liści. Zadałem sobie pytanie, kim do cholery był ten nawiedzony człowiek? Nie byłem chłopakiem, który łatwo wpadał w panikę, ale zastanawiałem się, czy oby nie warto było poinformować o wszystkim rodziców i wiać w inne miejsce. Już z oddali poczułem zapach grilla, ale gdy postawiłem rower, rozglądając się po obozie, nie zastałem nikogo. Samochód stał, więc nie mogli nigdzie pojechać. Usiadłem na ziemi i stwierdziłem, że może poszli na jakiś spacer. W międzyczasie odświeżyłem swój telefon, aby na nowo połączyć się z siecią i w wyszukiwarkę wpisałem hasło Ornagernuj. Musiał to być jakiś regionalizm, skoro nawet jezioro, nad którym rozłożyliśmy obóz, tak się nazywało. Nie myliłem się. Musiałem trochę pogrzebać, ale w końcu odnalazłem szukaną frazę na stronie traktującej o pogańskich kultach dawnych Mazur. Okazało się, że było to bóstwo wojny o trzech twarzach plemienia, które ponad 1000 lat temu zamieszkiwało te tereny. Wygasiłem wyświetlacz, gdy nagle usłyszałem, jak pod wodą coś podąża w kierunku brzegu. Gdy sylwetka w syntetycznym kombinezonie wystrzeliła z toni jeziora, usłyszałem pisk mojej siostry, a chwilę później śmiech naszego ojca. Z zarośli wyszła moja mama, karcząc swojego męża za karkołomne zachowanie. Ten jednak nic sobie z tego nie robił, zadowolony z żartu, jaki zrobił dziewczynom.
Gdzie byłeś? Zapytał mnie, gdy wyszedł już na brzeg. Nie zastanawiałem się już dłużej. Postanowiłem o wszystkim mu opowiedzieć. Może powinniśmy zmienić miejsce? Zapytałem. Tata spojrzał na mnie z politowaniem. To jezioro jest świetne, woda jest czysta, a pod nią prawdziwe skarby. Zobacz, wokół tylko spokój i cisza i mielibyśmy zwijać obóz tylko dlatego, że nie podobamy się jakiemuś staremu dziadkowi. Trochę nie wiedziałem, co mu odpowiedzieć. Mój ojciec należał do ludzi, którzy byli uparci i rzadko zmieniali raz podjętą decyzję. Daj spokój, to tylko kilka nocy. Przejedź się jeszcze gdzieś jak chcesz. Wkrótce zjemy kolację, pogadamy o tym, jaką szkołę dla ciebie wybrać. Rozmowy o szkole na początku wakacji nie były specjalnie przekonujące, ale poczucie pełnej kontroli nad sytuacją przemawiające przez mojego ojca ostatecznie mnie uspokoiło. Oczyściłem mój rower z błota i wkrótce wybrałem się w kolejną wyprawę, tym razem na południe, do najbliższej osady, aby kupić prowiant na zbliżającą się kolację. Gdy wróciłem, słońce było już nisko nad horyzontem, a niebo mieniło się różnymi odcieniami różu i pomarańczy. Moja rodzina siedziała przy stoliku turystycznym i o dziwo miałem wrażenie, że wszyscy zgodnie ze sobą rozmawiali, co nie zdarzało się od bardzo długiego czasu. Najwyraźniej urlop nam służył. Przysiadłem się. Mój tata z zadowoleniem otworzył puszkę piwa, a mama wyjęła jakąś planszówkę. Cały wieczór graliśmy, spędzając wspólnie czas i zajadając się przysmakami z grilla. Zupełnie zapomniałem o tym, co przeżyłem w lesie na północy tego dnia. Czasem spoglądałem kontrolnie w gąszcz, ale nie nadchodziły stamtąd jakiekolwiek niepokojące odgłosy czy coś podejrzanego, co kazałoby mi zwiększyć moją ostrożność. Było już ciemno, gdy postanowiliśmy się położyć. Jutro miałem zamiar ruszyć na wschód, aby odwiedzić lokacje zaznaczone na mojej mapie. Zasnąłem, otuliwszy się w śpiwór prawie natychmiast. Wtedy nie wiedziałem jeszcze, że wraz z moim ciałem została uśpiona również moja uwaga. A ja prędko pożałowałem, że nie wynieśliśmy się stamtąd natychmiast po spotkaniu tego dziwnego człowieka. Obudziłem się w środku nocy. Byłem cały mokry. Zerwałem się, słysząc jakieś dziwne odgłosy dobiegające z zewnątrz. To było jak uderzenia w bębny, które znałem ze starych filmów. Byłem doprawdy zdziwiony, że nikt z mojej rodziny się nie obudził. Ubrałem się i wyszedłem poza namiot. Teraz echo było jeszcze bardziej donośne, a oprócz bębnów słyszałem też coś na kształt skrzeku. Stwierdziłem, że musiały to być żaby z jeziora. Poczułem niepokój, ale moja wrodzona ciekawość po raz nie dała za wygraną.
Wziąłem ze sobą latarkę i ruszyłem przed siebie, chcąc zbadać źródło podejrzanych dźwięków. Gdy wyszedłem z polany, na której znajdował się nasz obóz i znalazłem się na rozstaju, zrozumiałem, że dźwięki dochodzą z gaju, w którym znajdował się krąg kamieni. Wokół drzew unosiła się zielonkawa mgła, a w głębi dojrzałem też migające światła. Zrozumiałem, że ktoś musiał tam być. Przez moment zastanawiałem się, czy budzić rodziców, ale postanowiłem nie panikować. Być może odbywała się tam jakaś impreza, wszak przedwczoraj było zakończenie roku i moi mazurscy rówieśnicy mogli po prostu chcieć się z tej okazji zabawić. Ta myśl nieco mnie uspokoiła. Postanowiłem się upewnić, czy mam rację. Idąc ku gajowi, starałem się poruszać powoli i cicho. W miarę możliwości nie świeciłem też w tamtym kierunku latarką. Z każdym moim krokiem słyszałem, jak dźwięk bębnów się nasilał. W końcu dotarłem do linii drzew. Czułem, jak w rytm uderzeń poruszała się też ziemia pod moimi stopami. Odsłoniłem gałęzie, a na moją twarz padło oślepiające światło. Poczułem obłędny smród siarki i zgnilizny i wtedy zobaczyłem widok, jaki do dziś prześladuje mnie w koszmarach. Krąg jakby ożył. Kamienie lewitowały nad ziemią, a wokół ogniska, które płonęło na środku, tańczyły trzy kobiety, które wydawały przy tym odgłosy przypominające skrzeczenie i stękanie. Gdy przyjrzałem im się lepiej, a mój wzrok przyzwyczaił się do światła, zrozumiałem, że nazwanie tych istot kobietami było dla nich komplementem. Wyglądały jak żywe trupy, pozawijane w bandaże, o wykrzywionych, nienaturalnych sylwetkach, twarzach tłustych i tak paskudnych, że samo patrzenie na nie powodowało we mnie odruch wymiotny. Do tego dochodził porażający smród niczym z otwartego grobu. Wiedźmy, bo takie określenie podsunął mi umysł, były istotami, które według resztek mojego logicznego myślenia nie powinny w ogóle istnieć. Być może człowiek, który spotkał mnie wtedy w lesie, nie kłamał. Nie wierzyłem w jego dobre intencje, ale może to miejsce było faktycznie przeklęte. Podjąłem decyzję o ucieczce. Pragnąłem wycofać się, obudzić moją rodzinę i wiać stąd, choćby w piżamach. I wtedy, gdy zrobiłem krok wstecz, moja stopa o coś zaczepiła. Poczułem, jak tracę równowagę i się przewracam. Podniosłem się prędko, ale wtedy zrozumiałem, że dzikie harce przerażających istot w kręgu zostały zatrzymane, a ich czerwone ślepia wpatrywały się w moją stronę.
Rzuciłem się biegiem przed siebie. Wtedy nie myślałem już o niczym, tylko o ucieczce. Nie obracałem się, ale za plecami słyszałem nieludzki, demoniczny skowyt. Nim dobiegłem do obozu, w gąszczu, który wyznaczał początek gaju, nie widziałem już nic, tylko kilka par czerwonych ślepi wyglądających z ciemności. Wbiegłem na polanę, od samego początku rozumiejąc, że coś było tu bardzo nie tak. Wzmocniłem światło latarki i skierowałem strumień światła na nasz samochód. Drzwi były otwarte. Podszedłem bliżej i wtedy zobaczyłem krew. Czułem, jak wzbiera we mnie przerażenie, jakiego nie czułem chyba nigdy. Poświeciłem na przednie siedzenie i wtedy zobaczyłem ciało mojej siostry na siedzeniu kierowcy. Poznałem ją jedynie po ubraniach, bo jej twarz i czaszka były zupełnie rozłupane. Wszędzie było mnóstwo krwi. Latarka wyślizgnęła mi się z rąk. Z trudem się po nią schyliłem i jakby odruchowo skierowałem światło w kierunku namiotu. Jego ściana od strony sypialni była rozszarpana, tak jakby ktoś albo coś starało się tam dostać. Przyrzekam, że to, co wtedy zobaczyłem, było najgorszym widokiem w moim życiu. Wszędzie było mnóstwo krwi. Nie chciałem tego widzieć. Do moich oczu napłynęły łzy. Wtedy poczułem powalającą pustkę i samotność. Ogarnęła mnie psychoza strachu. To wszystko wyglądało na atak jakiegoś psychopaty. I wtedy w gąszczu coś się poruszyło. Skierowałem tam światło latarki, oczekując, że za chwilę podzielę los moich bliskich. Zobaczyłem to coś. Początkowo sądziłem, że było to wyjątkowo brzydkie drzewo, ale po momencie zorientowałem się, że to mnie obserwuje. Z sylwetki przypominało człowieka, ale zamiast twarzy miało czaszkę przypominającą jelenia i wielkie poroże. Było zdecydowanie wyższe ode mnie. Słyszałem charczący oddech, niczym jakiejś głodnej bestii. To coś miało łapy długości przekraczającej 2 metry i zakończone długimi, ostrymi pazurami. W jednej z rąk bestia trzymała drewniany totem przypominający mi żerć u spotkanego w lesie mężczyzny. Istota stała i z jakiegoś powodu nie atakowała mnie, wpatrując się we mnie czerwonymi ślepiami. Na jej palcach dostrzegłem krew. To ona musiała stać za zamordowaniem moich bliskich. Czułem, jakby podświadomie próbowała się ze mną skontaktować. To uczucie nie opuszczało mnie. Wtedy nie potrafiłem myśleć logicznie. Odwróciłem się i ruszyłem w kierunku drogi. Starałem się jedynie przeżyć. Mój krok był z początku wolny, ostrożny. Co chwilę spoglądałem na bestię, sądząc, że być może zaraz mnie zamorduje, ale istota nie ruszyła za mną.
Słyszałem jedynie jej oddalający się, świszczący oddech. Teraz mój nerwowy chód zamienił się w bieg. Kiedy obejrzałem się za siebie po raz ostatni, demonicznej istoty już nie było. Ucichły bębny, a z gaju nie dobiegały już żadne odgłosy. Nastała noc, spokojna i cicha. Jeszcze przez dłuższy czas miałem wrażenie, że to wszystko było jedynie przytłaczającym koszmarem, ale podświadomie wiedziałem, że w tych zaroślach drzemie pradawne zło.